Jeśli masz tak, że cały czas siedzisz w swojej głowie, analizujesz, myślisz, wspominasz i cały czas dręczysz się tymi swoimi myślami, to jest naprawdę bardzo skuteczny sposób, aby szybko z tego wyjść. Naprawdę, błyskawicznie. Tylko właśnie musisz się na tym złapać, że tam siedzisz. Jak to zrobisz, to już będzie pestka. Dobra, to mówię, co masz zrobić. Masz przy sobie aż pięć narzędzi, zawsze przy sobie aż pięć narzędzi, żeby z tego wyjść. To dosłownie natychmiast wyrzuca cię z głowy do teraźniejszości. Pierwsze to jest twój dotyk. Żeby wyjść z głowy, wystarczy, że po prostu czegoś dotkniesz. Ja sobie dotykam teraz kierownicę, możesz dotknąć, nie wiem, swoją bluzkę, cokolwiek. Skupić się na strukturze, na temperaturze, czy coś jest gładkie, szorstkie, ciepłe, zimne. To naprawdę bardzo dużo daje. Po prostu skupiasz się tylko na tym dotyku, na twoich odczuciach, co masz pod palcami. Kolejne narzędzie to jest twój wzrok. Skup się na czymś, zacznij się rozglądać, obserwować, może coś błyszczy, masz tutaj cień, tutaj masz światło. Jeśli skupisz się tylko na wzroku, to zauważysz na pewno rzeczy, których wcześniej nie udało ci się dostrzec. Trzecie twoje super narzędzie to jest twój słuch. Skup się na dźwiękach, które są, bo nawet w ciszy można znaleźć jakieś dźwięki, jakiś szum, jakiś urządzeń, cokolwiek. I sobie zacząć dedukować, skąd ten dźwięk pochodzi, co to jest za dźwięk, czy ci się podoba, czy się nie podoba. I chodzi o to, żeby to wszystko obserwować, doświadczać, bez jakiegoś takiego oceniania tego. Przyjmujesz to, że to jest. Czwarte narzędzie to jest twój nos, czyli węch. Skup się na tym, co czujesz, czy to jest przyjemny zapach, czy nieprzyjemny zapach. Prawie wszystko pachnie, tylko że my z czasem też się przyzwyczajamy do różnych zapachów, więc jakby stają się nam obojętne. Ale jak się na tym skupisz, to może poczujesz. Więc szukaj zapachów. No i ostatnia, piąta, to jest smak. Zjedz coś, ale nie tak, wiesz, bezmyślnie, że jesz, żeby się najeść i jakby nie widzisz w tym przyjemności. Jedzenie to jest ogromna przyjemność. <laughs> Ja osobiście nie rozumiem ludzi, którzy po prostu tylko jedzą, żeby zaspokoić podstawową potrzebę fizjologiczną. To jest fascynujące. Ile jest możliwości. Łącz ze sobą różne smaki, próbuj, testuj i skup się tylko na tym. Jedz powoli i uważnie. I jeszcze jedno, jak się skupiasz na zmysłach, to skupiasz się na zmysłach. Odkładasz wszystko inne, obowiązki, inne rzeczy. Nieważne, to jest pięć minut, dziesięć minut, piętnaście minut. Możesz sobie zrobić taką przerwę w ciągu dnia. pięć minut na pewno znajdziesz, to wystarczy. No i łącz ze sobą te zmysły. Możesz też oczywiście użyć jednego zmysłu, ale jak je połączysz wszystkie ze sobą, no to gwarantuję ci, że wyjdziesz z tej głowy i zaczniesz patrzeć na rzeczywistość zupełnie inaczej.